Jak się tam loguję do banku? Nie to, masz pieniędzy, to, nie mam, Marcin. to nie mam raczej żadnego problemu. Eee, mam firmę nawet trzy. Eee, zaczynam z rysunku. Zróbmy face-to-face hatera i mortalcio, bo mam ochotę zobaczyć, jak chłopaki wyglądają na żywo stojąc i patrząc sobie w oczy. Dobrze, no to panowie, maseczki w dłoń. I wiśtawio, a <laughs> Casio krzyczy dymy. Ale, moi drodzy, potrzebujemy jakiejś prawka, żeby oni tutaj, wiecie, się zebrali, tak? Nie, yeah! na masno można liczyć, dobrze. Panowie, chodźcie przed stół, tak, tak, tak. Chodźcie, chodźcie, przed stół. O, tym razem podobnie wyglądają. Dobra, zapraszam was tutaj, panowie. Ja to ja widzę, że mu się podobam chyba. Dobrze, Ej, ja dobrze. Sonkuje się do twoich słów, jak już yy, jak już zacząłeś ten temat. Jak mi zabrałeś pieniądze, żeby opłacić sobie Mercedesa, a ja musiałem hmm. do matki wysyłać SMS-y, żeby mi wysyłała siano na jedzenie. To w takim razie już do dwóch tematów się ustosunkuję. Po pierwsze, no, super. E, na swoim live i też podobno dzisiaj w wywiadzie tutaj, którego jeszcze nie widziałem, powiedziałeś, że, e, e, że nie chcesz dać mi zarobić, ponieważ mam kłopoty finansowe. Słuchaj, no jakby bardzo cieszy mnie to, że, że interesuje cię to, ile pieniążków mam na koncie, natomiast ja jak się tam loguję do banku Nie to, masz, nie mam, to nie mam raczej żadnego problemu. E, mam firmę nawet trzy. Eee, zaczynam z nowymi 40. projektami. Zaczyna, zaczynam, e, ruszam z nowymi projektami. E, więc dzięki, ale, ale, ale nie tędy droga. E, a jeśli chodzi o, o jakiś zarzut, czekaj, czy ty zarzuciłeś mi, że ukradłem ci jakieś pieniądze? Być może? No raz, yy, Mówię o tym, że mieliśmy, miałeś moje pieniądze, które do ciebie przyszły. I później tych pieniędzy jakoś nigdy nie było. Mam też SMS-y ja Nie na było zdobyłem. nigdy pieniędzy, bo ja też mam SMS-y, które wczoraj czytałem. Jak sobie blikiem wypacałeś siano z mojego Ta, konta. No go później, później mi wypłaciłeś po dwóch, po dwóch miesiącach. Pan uderzasz do rzeczy, o których ludzie nie wiedzą. Po dwóch miesiącach mi wypłaciłeś siano. I jeszcze, siano. jeszcze, panowie, panowie, jeszcze zarzucasz mi, że cię to... okradłem. Jeśli cię okradłem, dobrze, to jest chyba na policji. Panowie, przejdźmy dalej. Po walce będzie ci obaj bogaci przyszli. a bo ty z policjantem przyjechałeś, to na policję, jak chcesz. Co? Dobrze, dobrze. Bardzo słusznie Marcin zauważył, po walce wszyscy będą Nie wracajcie koleś. do przeszłości, macie kontrakty, niebawem będziecie królami życia.